Stacja 13 Drogi Krzyżowej z napisem zwłoki. Inne są praktycznie równie bluźniercze. Grill i pozostałości modernistycznych piątkowych spędów pod przewodnictwem miejscowego proboszcza, a raczej ministra żydowskiej sekty Novus Ordo. Obok kościółek świętego Michała, zbudowany na miejscu jego objawień, tak zwane polskie Gargano. Podejdziemy za kościół. Z tyłu na ścianie kościółka ohydny, satanistyczny, okultystyczny wizerunek Chrystusa ukrzyżowanego. Prawdopodobnie dzieło jakiegoś wolnomularza. Idziemy dalej. Resztki dawnego klasztoru zburzonego w epoce józefinizmu.
Teraz zobaczymy wnętrze kaplicy. Niestety nie ma już katolickiego ołtarza. Mamy posoborowy, anglikański, żydowski stołek do celebracji fałszywego, satanistycznego kultu człowieka, protestanckiej ucztyjki, żarełka, czy jak ktoś woli, zwykłego chlebka. Piękne widoki. Jak widzimy sami, materialne struktury Kościoła, czyli kościoły, miejsca święte, Watykan, są okupowane przez fałszywy Kościół, a prawdziwy zszedł do katakumb. Jest to zgodne z nauczaniem ojców pierwszych wieków.
Ksiądz Bartłomiej Holzhauser czas, w którym żyjemy, opisuje jako piąty okres Kościoła. Zaczyna się on od reformacji Lutra. Jest to czas apostazji. Przed nami okres szósty, czyli jego największego rozkwitu i triumfu. A więc bądźmy dobrej myśli.